Możemy startować. Przypominam widzowie zasady. Zasady są takie, że w lobby jest osiem Immortalów, dwa goldy, które twierdzą, że grają o wiele lepiej niż gold. I to będzie nowa seria na YouTubie, że będziemy właśnie tak mieszać te rangi i dawać ludzi z niższych rang do wyższych. No i co, jeżeli oczywiście moi, moi kochani widzowie, którzy są ze mną na kanale i biorą udział w odcinku razem ze mną, zgadną, kto to jest, będą otrzymywali jakąś tam sumę Valorant Pointsów. Ile to jeszcze ustalimy.
Jezu, będę bogata.
Tak, <laughs> będziesz bogata.
Będę bogata, będę milionerką.
O ile zgadniesz, nie?
O ile zgadniesz, a z twoją wiedzą valorantową <laughs> może być ciężko. Dobra, no nie wiem.
On też słaby.
Team Comp jest taki, że nikt tu nie ma Immortala. <laughs> Wydaje mi się, takie są postacie. Już ten czwartek startują playoffy Mastersów. Z tej okazji wspólnie z Betclic przygotowałem dla was kupon. E, Ale zanim przejdziemy do kuponu, przypomnę tylko, że oferta jest tylko dla widzów pełnoletnich, a wszystkie informacje na temat gry bez podatku i mojego kodu szalony znajdziecie w opisie tego filmu. I teraz przechodzimy sobie do meczu Edward Gaming na T jeden, bo to jest pierwszy mecz, który będzie już w czwartek. Yy, I uwaga, tutaj decyduję się na underdoga, yy, ponieważ sądzę, że T jeden zwycięży po ciężkim meczu trzymapowym, ale uważam, że T jeden odniesie zwycięstwo w tym meczu. Następnie przechodzimy do meczu Team Vitality na G dwa Esport i wierzę, wierzę, że, G, że Vitality pomści Polaków i że wygrają z, z G dwa, yy, no i że następnie zmierzą się z T jeden, tak? Yy, ale zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj po prostu na razie decyduję się na Vitality i wierzę w to, że wygrają. Pamiętajcie widzowie, że jeżeli wy zdecydujecie się na granie, to żeby zawsze to robić z głową, za małą stawkę. Yy, Pamiętajcie, że nie jest to żaden sposób na zarobek. No i zapraszam was do dalszej części odcinka.
Dawaj to Klowpal. A ja palę tego.
Ja mogę Brim, no ty lecisz kurwa to Clove, to ja mogę tym Feniksem kurwa.
No weź tą jetkę. Albo Feniksem, bez kitu.
Weź, weź jetę, weź
A ty
Ja mogę tak,
jetę.
weź
wiesz, pod te flesze kurwa.
Ja, ja, ja biorę stag. Ja biorę stagę.
Ej, no i dobra, dobra. To będzie...
No i kurwa, Centre Dual, nie?
Mówcie mi Grima.
Mówcie mi.
Ej, pamiętam...
<laughs> Ej, to tego walla w B mainie przez okno.
Ej, dobra.
Dobra, uznajmy, że za każdą, zga-, za każdego zgadniętego golda każdy z was może dostać, y, pięćset Valorant Pointsów, ale jeżeli zgadnie jakby mało osób z was, to zrobimy po tysiąc, nie? W zależności od tego, ile zgadniecie. Jak mało zgadniecie, to będzie po
Okej.
Dobra, dwa koła dla mnie.
tysiąc za jedno zgadnięcie, a jeżeli...
A co jak nikt nie zgadnie?
No to wtedy do dupy dostajecie.
Ale to co ty się kosztujesz? Ty jesteś milionerkiem
Aha.
No jak to, jak to?
przecież. Nawet tego nie poczujesz, że takiego obciążenia na portfelu.
No jak to nie poczuję? No ja nie mam dużo, ale...
Bo ty jesteś milionerkiem przecież.
Nieprawda, nieprawda. Proszę nie użyć takich kłamstw.
Nieprawda. Dobra, Dawid.
Ej, a jak on kurwa nie ogląda na spektatorze, to ja to widzę?
Nie.
Jak mam włączyć? Kto igluje kurwa?
Dawaj go, Gold igluje, gold igluje, proszę.
Ej, dobra, to może być dobry kurwa, to może być dobry
Dawaj, Rafik.
No.
plan kurwa. Czekaj kurwa. Ej, to ja kupuję tylko Ghosta kurwa, bez niczego.
<laughs>
No smoki takie z gówna ogólnie.
Dobra, ona się patrzy w ziemię.
Maja Gold, Maja Gold.
Nie no, ona troluje.
No nie, no to takie łatwe będzie?
O!
Dobra, może już nie oglądajmy Mai, żeby nie było za łatwo. O kur...
No tak,
co to jest za celownik?
O, następny goldzik.
No, to jest człowieku.
Czekaj, C C robię.
Dobra, nie, nie mogę, nie mogę tym grać celownikiem.
Zdążyłem C C.
Przypominam, że na moich streamach macie do zdobycia klawiaturę za siedemset złotych oraz słuchawki za pięćset złotych. Jedyne co musicie zrobić, to oglądać mój stream i zbierać punkty kanału, a następnie odebrać bilet, który pozwoli wam wziąć udział w losowaniu. Pamiętajcie, że macie na to niecały miesiąc, więc koniecznie wbijajcie na streama, link w opisie. Nie no, Maja na pewno udawała. Szczerze.
Ty Gold, Trafik. Bo ty, przekup ty, ty przekupujesz na drugich rundach, czy nie?
No, no,
Czekaj, flashuję to. O kur...
Kurwa.
A bo ja chwilę
Nie bierzcie, nie bierzcie kur... tych ryb kur... tutaj tego. Czekaj, duola daję.
Zawolował mnie, skampiony.
Mida. Aha, bo już auto.
Idę plecy.
Ty, z klasika ich typ wali? O co chodzi? Co to jest? Jak oni przegrali na klasyki? To jest cały team Goldów, czy co tam jest enemy? No, Rafik biega, jakby mógł mieć golda, no. Okej, no uważam, że...
Ej, a te, te, te goldy miały w piku też golda? Czy wyższą rangę?
No tego nie wiem w sumie, musimy o to zapytać Twixiego, ale zaraz się dowiemy.
Jednego trafa rozwalił, drugiego cały czas.
Flash jeszcze mają.
No kurde chłopak.
Nie no, oni tryhardują, no co to ma być?
Tu chyba dziesięć goldów jest.
Nie no, ale wydaje mi się, że właśnie Immortal to nie jest wysokie elo ogólnie. Serio, no zobacz, tam hedzik pada od bomb, od rakiet i tego. Techo.
To goldzik.
Nie wiem, szczerze, to na razie nikt tu nie wygląda jak Immortal. Chyba miałem jakieś za wysokie oczekiwania od Immortali. Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania.
Ta.
Dzięki za
Jak nas teraz spektacił, kur... jest gołci. Dobra, liściek mi głowę daje.
Okay.
Dobra, to jest dobra.
No to Sage.
Immortal jest.
To Immortal wydaje mi się szczerze. Poziom naprawdę wysoko niezły. To jakaś sztuczka idzie. Łoj! No!
Dobra, Immortal, no.
Okej. No dobra, y, ten y, Cypher ma na pewno Immortala.
Ja się na midzie, bo
A i nie grajcie, nie grajcie szeryfa, Goldy nie potrafi szeryfa kurwa grać. To Ghosta się gra.
Ej, co to za smok, kur...
O, może właśnie Twixy sprankował i dał dwóch do jednego teamu.
Daj, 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 kurwa, próbujemy to.
On C T jest, on C T, ja go puszuję.
Back like I never left.
One enemy remaining.
No kup mi Maja. Maja bez prawego jaja, bez prawego jaja, kup mi.
Ja nie mam pieniędzy, kur...
Dobra, wpierdam się, co pany?
Nie wiem, to co druga osoba wygląda jak gold, szczerze mówiąc.
Nie, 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 klo...
No nie, no ale ten jest wybitnie ch**. No nie, no to to jest, no to nie, nie wiem, czy on udaje, czy... No nie, no ten to jest... I on twierdzi, że on gra jak Immortal, tak? Chodzi jak na padzie przecież. Jakby miał joystick taki. Joystick. Mi się wydaje, że on chyba może trollować, tak szczerze, to jest jakiś bait.
No kur... to jest troll, jak on kur... strzela specjalnie tak.
No, serio, on musi, on musi ten, trollować. No to jest chujo.
Strzelać,
A ten jaki ma ce-, wow, ten jaki ma celownik, on bombę zajebał w ogóle. Ej, dobra, oglądamy go.
Ej, a on rozumie, że ludzie tu trolują, żeby on nie odgadł? Masz tam idzie, stary, tutaj.
Ja smokuję shorta jak coś.
Ej, co to są za trapy, wy to widzicie?
Nie.
Nie wiem, czy tego...
Jak ktoś był na mojej głowie.
A ty
Tego kupuję, czekajcie, bejtujcie, bejtujcie.
Ty, a ten Cypher to tak ucieka do tyłu i hopsa. Aha, bo nożują! Oj, Maja dostała kosę. Sad! Napiszcie sad, widzowie, dla Mai na czacie. Gacuś ma potencjał. No zobacz, widzisz tu Fire? Ej, Gacuś, no.
Dobra, to jest Immortal.
No ale Gacuś nie ma movementu takiego jak Gold, mi się wydaje. Szczerze. No ale biega sobie, on na wywaleniu biega, ale... Na przykład Maja ma osiem killi, a wygląda, jakby odpaliła to wczoraj, tak szczerze. No bez obrazy, Maja, jeśli to oglądasz, naprawdę nie obrażaj się na mnie, nie? Jakby y, keep grinding girl itd i będzie dobrze, ale no aktualnie nie jest najlepiej, nie?
Nie ma za to.
Jest, kurwa, to, to.
Ja biało.
Zajeb...
Ej, mogę heala? Mogę heala?
W markecie.
Nice, teraz dobrze,
Ej, ja wezmę broń.
One enemy remaining.
Dobrze, Gacuś, dobrze.
No Gacuś teraz jak go nie oglądamy, to się nie stresuje i zabija.
Gazie.
Czy oni udają, że są chujo? No, nie wiem, może ta seria uświadomi wam, że Immortal to nie jest wcale wysoka ranga, nie?
Ej, a on rozumie, że ludzie tu trolują, żeby on nie odgadł?
Słuchaj, jeden na jeden. Daj mu się zabić, daj mu się zabić.
sto dwadzieścia. Nice.
Dobra, mamy to, mamy to.
Lecę ten.
Ej, dobra, nie, dobra, nie, nie.
Gdzie on się
Mid.
Dobra, ten ziomek człowieku to ja nie wiem, on to tak tryharduje. Jest tak dobre.
Dobra, oni tak tryhardują, kur...
Ty, Gacuś! Ej, daj na Gacusia! Bo on jakieś bomby wali. On ma pięć killi już. Idzie rezować jeszcze Gacuś, on ma ogar. No nie, no Gacuś na niezłym ogarze jest jednak. Dobra, to możemy obejrzeć tego Chambera.
You will not kill my ally.
Okej. Maja otwiera, ej, w ogóle to jest hit, nie? Maja otwiera w tym teamie. W tamtym teamie, ej, ja nie wiem, szczerze. Szczerze, jak Maja tam <laughs> otwiera, no to ja nie mam pytań, no. Czy ten trzeci żyje? Y, y, solo jakbym mógł, tylko sprawdzam, czy masz ciśnienie, czy żyjesz.
No. Żyję, żyję.
Oddychasz, okej, jest z nami, jest z nami dalej. Jest z nami dalej cały czas, nie przejmujcie się, widzowie.
On mi... On na... On kur... normalnie na... Dobra. Normalnie mnie pikuje, oni normalnie retakują side'a, kurwa. Nice, Rafik.
No dobra, no i co? No nie wiem, co mam o nim powiedzieć. Jeszcze jedną rundę bym go. Oj. Oj, Maja!
Maja!
Może to Maję można obejrzeć. Może się odpalił teraz.
Maja jakie-
Demon jeden, kur...
Jakie bomby, ale chodzi dalej!
Dalej
<laughs> Ale co to jest? Ej, to jest niemożliwe, że ona tak chodzi i ona ma trzynaście killi, najwięcej na, na mapie całej, nie?
Gramy tu, Maja, kurwa, z gazem, co?
Dobra, dobra, gramy to, gramy to. Ja tak, dobra, dobra,
Gramy w kurwa, tak. Gramy tak w kurwa, nie?
Jak nam z shorta przyjdą, ja smokuję wtedy.
No, by na A poszli tylko. Idą tu.
Ja dronuję po tobie.
Blisko, w smoku, w smoku!
No, dawaj, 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 je, je, jedziesz go k***a. O, ty ka- ten.
Oj. Oj, okej, okej, okej.
Dobra, to jest Immortal. Gold, sorry.
No i okej, Rafik jest goldem.
Rafik odpada.
Rafik jest goldem.
Wracaj, wracaj tam, wracaj tam, na swoje pozycję.
One enemy remaining.
Nice.
Esa, kurwa, dalej.
Dobra, Rafik, Rafik, brawo.
Szybki A B S i kurwa topik.
Nice.
To ja też was. Ustawcie się.
Dobra,
Dobra, dobra, chodź, chodźcie sami tutaj wszyscy. I Daj, daj rakiety i wszyscy razem, no.
Dobra,
Dobra, ale stójmy tu przez pierwsze trzydzieści sekund.
dobra. Jadą.
Ty, bo on przyjdzie, bo on przyjdzie, czekajcie.
Stójcie, stójcie.
Znam, że od pizzy mnie zasłania Mida, czajcie.
Czterech tam gdzieś. Dobra, trój, trój!
Down B.
Stwierdziłem, że, że to nie on. Oj, Rafik nagle teraz trochę pobiegł, jakby był robotem. Ej, ciężkie to jest, wydaje mi się, że ja nie zgadnę nikogo. Między Goldem i Immortalem, widzowie, no nie no, to jest to... Ten odcinek mnie rozwalił, nie? Jeśli serio nie zgadniemy.
Dobra, ja robię tego playa, trzeba rozrobić remis, nie?
We, we, mida, smoke mida.
Kurwa. Remisujemy to gówno. Jest! Projo B, projo B, kurwa.
Dobra, rotka, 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 ja... A nie, wstajcie coś, już nie widziałem tego.
Nie.
Sorry. Leków nie wziąłem.
O kurki.
No, no ogarnia, wie jak rzuca.
Czemu ten typ wali na skopie non stop? O, tu biega temu gościowi!
No, troluję.
Typ napier... skopie wszystko, co widzi!
Okej.
No i liściak jeszcze dwa K na koniec. Szczerze?
Mi się wydaje, że dwa goldy były w jednym teamie.
Nie, nie było, nie było dwóch goldów w jednym teamie.
Nie.
Zróbmy tak, najpierw wasze typy, yy, później zrobimy ankietę i widzowie też dadzą swoje typy w ankiecie i na koniec ja dam swoje. Więc yy, możecie podawać swoje, zaczynając od Klaudii.
No to chwila, chwila, ja się pomyślę.
Myślę, że Maja.
Okej.
Najbardziej to liściak.
Dobra, ja myślę, że Hedzik i ten Casino.
Okay. Hedzik i Casino, okej.
Tak.
Garfield i Smerfuś.
Uuu, okej, czyli jest dużo różnych typów, dobra. Moje typy to Smurfuś i Cypher. Ja podkręcę trochę. Dobra, Twixy, możesz powiedzieć, kto był, to, kto był goldem?
Nie zjadło.
No.
E, Pierwszym goldem był Rafi Kochacz, e, że to jest Chamber.
Nie.
Co? Rafi Kochasz był goldem?
No.
Jak on dał takie bomby na mainie? Weź to, Kuba, daj tą akcję im tu jeszcze raz.
A drugim goldem był Liściak e, Jet.
Ja
Okej.
O!
pierdolę.
Jadłam!
Czyli ty,
No, zgadza się.
Brawa dla mnie, brawa.
tylko Klaudia zgadła, tak?
Brawa dla mnie, brawa dla mnie.
Tak.
Jezu, jestem bogata!
No dobra, Klaudia, to tysiąc valorant pointsów.
Mamusiu, będziemy bogate!
Nie.
Minus tysiąc, bo to baba.
Ej, dobra, ale co jest?
Ja dom kupuję, ja dom kupuję.
Rafi Kochasz był dziesięć razy lepszy niż twoi teammateci, o co tu chodzi?
To jednak nie będzie streamów z basenu.
Dziękuję każdemu za oglądanie.
No, chyba tak.
Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie zostawić lajka, suba yy, i komentarz.